Witam serdecznie. W tym odcinku poszukamy odpowiedzi na pytanie, jaki fungicyd dobrać do zabiegu T jeden w zbożach, biorąc pod uwagę nowe zagrożenia. Jestem na plantacji pszenicy ozimej w miejscowości Bałcyny, województwo warmińsko-mazurskie. Jak widać, plantacja jest w dobrej kondycji, przezimowanie jest bardzo dobre, rośliny rozkrzewione, wegetacja ruszyła, puściły już młode, młode korzonki. No jest to dobry moment, aby sprawdzić porażenie chorobami, które może tutaj wystąpić. Niestety bez trudu znalazłem takie choroby jak mączniak prawdziwy zbóż i traw, septorioza paskowa na liści, brunatna plamistość czy rdze. Jak widzicie, aurę mają, mamy taką, jaką mamy i tak naprawdę przez cały okres zimowy mieliśmy do czynienia z takimi temperaturami, również z opadami deszczu. Powinien tak naprawdę w okresie zimowej leżeć śnieg, powinna być okrywa śniegowa i powinny być temperatury minusowe. Natomiast mamy do czynienia z plusowymi temperaturami i spadającym deszczem. To niestety sprzyja występowaniu takich chorób termofilnych jak właśnie mączniak, septoriozy czy rdze. Dlatego przy podejmowaniu decyzji o wyborze fungicydu do zabiegu T jeden musimy szczególną uwagę zwrócić na te właśnie patogeny, które od kilku lat zaczynają być bardzo dużym problemem w uprawie zbóż. Takimi cechami charakteryzuje się właśnie produkt bushido pak, który doskonale poradzi sobie z chorobami termofilnymi. Jest to połączenie dwóch produktów, a mianowicie produktu Kendo i produktu Bushi. Są to dwa produkty o odmiennych substancjach chemicznych, o różnym też sposobie działania. Kendo przede wszystkim poradzi sobie z mączniakiem, który nagromadził się tutaj już od jesieni, ponieważ substancja w nim zawarta, cyflufenamid, działa na mączniaka na każdym etapie jego rozwoju. Piraklostrobina będzie doskonale działała również na takie choroby jak septorioza paskowa na liści, brunatna plamistość czy rdze. Połączenie tych dwóch substancji pozwoli doskonale wyeliminować choroby, które występują właśnie na tej plantacji. Tutaj dokładnie na tym polu zalecę stosowanie dużego paku na osiem hektarów, czyli zero przecinek sto dwadzieścia pięć litra Kendo plus zero przecinek sześćset dwadzieścia pięć litra Bushi. Takie rozwiązanie na pewno sobie tutaj poradzi z tymi patogenami, które, z którymi mamy do czynienia. W tym odcinku to już wszystko. Ja spieszę przekazać moje zalecenia agronomowi gospodarstwa, a Wy koniecznie sprawdźcie stan zdrowotności Waszych plantacji.